Witam Was w dzisiejszym odcinku. Chciałem poruszyć problem podłączenia wyłącznika różnicowo-prądowego. Czemu czasami ten wyłącznik różnicowo-prądowy wyrzuca, a czemu czasami jest wszystko ok i wszystko działa tak, jak powinno. Na pierwszym rysunku, który teraz widzicie, specjalnie narysowaliśmy tutaj dwa wyłączniki różnicowo-prądowe, tak? Dwa odbiorniki, dwa zestawy odbiorników, które pobierają energię z sieci i falownik. Takie podłączenie oczywiście jest prawidłowe, jeśli nie musimy zastosować wyłącznika różnicowo-prądowego. Jeżeli mamy w wymaganiach przetargowych, bądź po prostu mamy w wymaganiach konieczność zastosowania wyłącznika różnicowo-prądowego, wtedy możemy skorzystać z tego rysunku i tego schematu. To podłączenie jest oczywiście też prawidłowe. Na tym schemacie macie pokazaną różnicówkę odpowiednio wpiętą do falownika i do sieci. Co jest ważne i na co trzeba zwrócić uwagę? Ta różnicówka powinna mieć 100 mA prądu upływu. Jest to bardzo istotne, ponieważ zastosowanie różnicówki z prądem upływu rzędu 30 mA może powodować wyzwalanie tej różnicówki przez falownik. O czym jeszcze należy pamiętać? Należy pamiętać, że jeżeli mamy więcej jak jeden falownik, na każdy falownik trzeba zastosować taką różnicówkę. Jeżeli podłączycie to w ten sposób, może to skutkować odbiorem ochrony przeciwporażeniowej. To znaczy falownik, który produkuje prąd i ten prąd przepływa przez wyłącznik różnicowo-prądowy, trafia do sieci. Również ten prąd może trafiać do odbiornika. Jeżeli trafia do odbiornika i nastąpi porażenie kogoś od tego odbiornika, czyli powiedzmy ktoś będzie miał, dajmy na to, pralkę, dotknie się do tej pralki, uderzy go, różnicówkę powinno wyrzucić. Wyłącznik różnicowo-prądowy jest po to, żeby chronić nasze życie. Jeżeli ten wyłącznik różnicowo-prądowy nie zostanie wyzwolony, osoba, która dotknie tej pralki, zostanie porażona prądem. Prąd wtedy może popłynąć z falownika. Czyli podłączenie według tego schematu może skutkować nawet śmiercią użytkownika. Przestrzegam przed takim podłączeniem i zawsze należy się upewnić, czy wyłącznik różnicowo-prądowy, który chroni odbiorniki, nie jest też wyłącznikiem różnicowo-prądowym, do którego jest podłączony falownik. Falownik możemy podłączyć tylko przed ten wyłącznik różnicowo-prądowy od strony zasilania z sieci. Jeśli uważacie, że informacje w tym filmiku są dla Was przydatne, dajcie suba i dajcie lajka. Dzięki.